Nie.
Elo, elo widzowie, to jest mój drugi odcinek. Pierwszy, jak pamiętacie, był z mojego powitania, ale dzisiaj będziemy grać z moim kolegą Szymonem. Szymon, przedstaw się.
Dzień dobry, cześć wszystkim, jestem Szymon siedem osiem jeden cztery. Zapraszajcie do Znaj. Heja.
Tutaj macie jego nick, tutaj teraz pokazuję, jakbyście chcieli go dodać do znajomych. I mój też, tutaj macie. No, ten odcinek będzie taki luźny, z kilka minut będzie trwać, pogramy sobie z moim kolegą w filary memów. Więc to będzie taki luźny odcinek, widzowie, nie będzie za śmieszny, za wszystko. Po prostu będzie taki luźny, jakbyście chcieli sobie pooglądać.
W ogóle widzowie. W ogóle
A i widzowie, pamiętajcie zos- zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to mi bardzo pomoże.
tak, z- dokładnie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję do, dla Spidermenixa.
Bo bardzo się staram, żeby wam ten to content się spodobał. Bo jestem początkującym, dopiero co zaczynam. Szymon, wchodzisz do tej gry? Dołączasz?
Ta luz.
Dołącza się, nie mam czasu, no kurwa, ile będziesz mówił.
No dołączam luz.
No, ale ile można? <laughs> Czekajcie widzowie, bo on, bo on teraz będzie musiał mnie oglądać, więc ja zginę, bo on mnie ogląda.
I teraz gram.
Widzowie, ostatnio nauczyłem się takiej sztuczki, że biorę impulsa i robię no skopem kilofa, to mega mądre. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, to napiszcie hashtag Szymon.
Dzięki, pozdrawiam.
<laughs> Ale to jeszcze nie koniec odcinka. Dobra, widzowie, to trzeba się skupić, bo to nie ma co gadać.
Dobra, lecę.
Trzeba się skupić, tu trzeba być spoconym. Tak zwanym spoconek, spoconym Maćkiem trzy. Ale nie trafił!
Kurde. Dobra, jem banana. Buduję. Skaczę. Drugi raz skaczę i go kilofuję.
I trzeci raz skaczesz, czekaj.
Okej, bo moja M jest...
I trzeci raz skaczesz.
Matko. Nie!
Wiedziałem, że się będziesz tak wiercić, że się sam znajdziesz.
Widzowie, to był akurat, to nie było zamierzane, co miałem zrobić.
Dobra, może zróbmy tak.
Miałem mu zrobić...
Może, nie wiem, na twoim miejscu to bym stworzył restaurację pod wierzgającym Spidermanixem.
Co? Ja. Jak chcecie, na koniec będę mógł y, podać niki, y, y, niki takich youtuberów innych, jeśli będziecie chcieli mieć ich znajomych. To będę mógł je podać pod koniec odcinka, znaczy pokazać.
A ty jesteś na live'ie?
Nie! Widzo-, widzowie, widzowie, nie patrzcie na to, błagam, nie patrzcie, co się przed chwilą stało. Ale dam to.
Kasjo, pięć metrów strzelaj! Pokaż, co umiesz! Ale pech, ale pech! Co za niefart! Jaki pech!
Hop. A dobra, teraz, teraz daję mu do skopa.
O ja, o ja, ty, ty, ty.
Nie.
Nie przesadzaj.
Widzowie, popatrzcie na mojego aima.
Ła, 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 ła.
dwa H P!
Skąd wiesz, że mam dwa H P?
Bo zadałem sto dziewięćdziesiąt osiem.
A no tak, prosta matma.
Matko.
Ej, ciekawe, czy w tym filmie wyskoczą reklamy, coś czuję, że tak.
Prawo autorskie.
Kurde, reklama, nie wiem, Vanisha, proszek do prania, jak wyprać mózg.
<laughs> Wanisz. Pies codziennie.
Bierz codziennie swój mózg przez nasze reklamy. Już drugi rok pierzemy wasze mózgi. Stachu!
Państwa, Paweł będzie skakał.
Matko, broni nie mam! Widzowie! Jeśli też dostaliście do tego od-, do tego kawałku odcinka, napiszcie Spidermanic, hashtag Spidermanic jest Bambikiem, bo to real, bo jak ja ginę, no to to, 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 to nie jest normalne.
Spidermanix, jaką masz rangę?
Unreal
Ja też. A jaką Unreal?
trzy tysiące przecinek sto sześćdziesiąt trzy. <clears throat> Kurde.
Ja mam cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt.
Kurde, to ty jesteś spocony.
Gdzie jesteś? Pokaż się. O nie! Kasjan będzie śpiewał.
Chcesz nad morze?
Fajny ten Bałtyk. Tylko się utopię. Bałtyk! Nie, nie. Co on ma? A!
O, w ostatnich sekundach będzie lecieć.
Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, no ale po co? O nie! Widzowie, dobra, jeśli teraz dam mu heada, to zostawiacie łap... Nie zostawiacie łapki w górę, widzowie, pamiętajcie.
<laughs>
Znaczy, zostawcie i tak... E... A, dobra. Nie zrozumiecie. Chowam się tu. Potańczę sobie. Choć to jest głupie. Zrobię mu heada. Nie zrobię mu heada. To by się sp...
Ta heda, nie zrobiłeś. Głupia, a nie heda.
Aaaa! Widzowie, ja nie umiem grać Fortnite.
Brawo! Po tylu latach, po tylu miesiącach.
Jej! Ale fajnie.
Patrioty z górą.
Montażyści, wytnijcie to. Dobra, event only sniper, jak Seti daje ci same heady i dupa. Żartuję. Pamiętaj, Szymon, ten kanał będzie family friendly. Eee! Bomba club! Widzowie! Bomba!
<laughs>
Szymon mi zrobił bomba club. Widzowie, zaraz mu zrobię side
Ciekawe, gdzie się znajduje w tym momencie. Ciekawe, gdzie jest położenie w tym momencie mojego telefonu. Okej, jest tutaj.
na głowie.
Tymczasem ja balansuję z telefonem na głowie przez całą grę. To w moje challenge.
Widzowie, może dzisiaj zrobię live'a, ale nie wiem.
Kasjo, pięć metrów strzelaj! Pokaż, co umiesz! Ale pech, ale pech! Co za niefart! Jaki pech!
Jaki pech!
Co za niefart.
Jaki pech! Widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki, suba i subskrypcji z dzwoneczkiem, to mi bardzo pomoże. A Szymon właśnie myślałem, że spadnie zaraz. Bo myślałem, że nie doskoczy, ale ja robię mu side asti. I robię mu tak. I on to jest dużo.
Oż ty w mordę jeża!
<laughs> Side asti!
Ej, albo mi się wydawa, albo mi się wydaje, albo właśnie wymyślę nowe powiedzenie. W mordę Sonika, bo Sonic jest jeżem.
No!
Kotlapę, Tagusy, Mbappé, Belkowski, Mini Seti, Kamik.
Dupa obsrana.
Ale ci zrobiłem takiego side. Co? Masz.
Pomocy. Chcę ratunku.
Łap te bandaże tam! Józek, kręć kebaba! Mietek, kręć tam kebaba!
Mietek. Wiecie o tym, że mój nauczyciel od W F U ma na imię Mietek?
To kręcił kebaba. Prosto. Ty mały betoniarzu. No mały betoniarzu. Widzowie, widzowie! Widzowie. Jeśli chcecie zobaczyć jakieś jeszcze inne odcinki z Szymonem, ale jeszcze nie kończymy tego odcinka. Jakbyście chcieli jeszcze jakieś inne odcinki z Szymonem, to piszcie w komentarzu jakie.
No kurde, nie wiem, gdzie jest teraz w moim położeniu telefon.
Też nie wiem.
Ktoś mi poda koordy mojego telefonu?
A e, sto dwanaście wpisz w numer, to ci przyjdzie. sto dwanaście w telefon wpisz, to tam takie F B I wbije do ciebie, ale nic się nie stanie. <coughs> Zaraz mu robię side astic.
Ja jestem mister Fantastic i lubię jeść placki.
Side astic! Uuu!
No gdzież ty polazł? O w dupę. W mordę Sonika.
Jestem twoim starym po piwie. Wybuchaj! No.
Zostawcie łapkę w górę!
A, tylko
Ja jestem mister Fantastic i lubię jeść placki.
mister Savage jesteś.
Ale z was debil.
Właściwie.
Właściwie z nas.
Ler.
Rel.
Poprawna odpowiedź.
A.
A, pomocy!
Skacze, nie wracaj, diable!
O, pogląd! No to skacz do mnie.
Matko, co ja zrobiłem? No, o, skaczę.
Spodziewałeś się jakiegoś zakończenia, na przykład się podbuduje pode mną?
Nie spodziewałem się, że zginiesz.
Myślę, że nie wiem, może je nagle jetpacka i się wzniesę do góry jak w filmie.
I believe I can fly.
I believe I can fly.
Czekaj, bo to mogą być prawa autorskie za to.
Bez kitu!
Nic nie było!
Yy, proszę to wyciąć.
Widzowie, cicho, cicho. Nic nie było mówione.
Widzowie, nic nie było. Nic.
Tego nie ma. Tego nie było.
Tego nie ma. Nie było. Nigdy nie będzie.
Nie wiem, czy to wetnę. Nie, niech będzie. Nie wytnę tego. Mam to Migana!
Czemu masz srebrnego breka?
Widzisz mnie?
Może lepiej nie będę się krył za drzewami, jak w jakimś anime. Czy w sumie to w animacji.
Widzisz mnie?
Widzę cię!
Widzisz mnie?
A idź do dupy!
Eee, to jest family friendly! Idź szatanik! Bo...
O ja! No nie! No nie! No jakim cudem?
Jest!
No powiedz mi, jakim cudem? To...
Wyliczone! Matematyka była uczona. To było wszystko wyliczone w pierwiastkach Celsjusza.
Nie cierpisz tej emotki.
Widzowie, ale ma na customer i na wszystko. Dziękuję. Dostałeś bana. Żartuję.
I believe I...
Ma... Nie śpiewaj tego, bo prawa autorskie dostanę.
Co było?
No nie, jeszcze bo makrat mi robi na morzu.
Stacho?
A, wyrzucił. Stirta się pali.
Stachu?
Matko. I dobra, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie też hashtag, to, na, to napiszcie hashtag Stachu.
To zjewa Stachu.
Tylko prawdziwi widzowie będą oglądać do tego.
Napiszcie hashtag Stachu, bo inaczej zjewaś Stachu.
Cicho. A jak lubicie, napiszcie może po prostu na inne filmiki jakieś, bo ja już mam w sumie na jeden filmik pomysł, widzowie, jeśli chcecie zobaczyć jakiś filmik u mnie, to piszcie w komentarzach i ja zrobię go.
Idzie plecy. Freddy Fazbear!
Spróbuję, znaczy, bo nie wiem, jak to pójdzie.
Bo jakiego grzyba mi tutaj Freddy Fazbear?
E! Kim?
O cholera.
Matko, nie!
Esa.
Co? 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 Matko. Kaza ma pięć rage.
Ała, moje gardło. Gardło. Tutaj do mnie kolega idzie.
Widzowie, wy to słyszeliście? Tylko ja to słyszałem.
Tylko nie puszczaj tej lotni.
Ale ja...
Nie chcę słyszeć dźwięków tej lotni.
I dobra, jakby, jak już mówiłem, to jak chcecie jakieś challenge gdzieś na jakimś trybie, to ja oczywiście zrobię, tylko napiszcie na komentarzach.
Przedstaw się.
W komentarzach i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Dobrze.
A
Dobrze.
no bo to...
Nie, nienawidzę tego. Chodź na mój pilars.
Nie, za daleko jestem.
Wiesz, że na moim pilarsie jest zimno? Bo panuje tam zimna temperatura.
Mam pompę.
A ja nie chcę się nie ślizgać.
I dynamit! Nie trafiłem. <laughs> Szymon, spokojnie.
Matko. Widzowie, jeszcze, no zaraz chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo to nie ma co więcej nagrywać. Jeszcze chyba to będzie ostatnia runda. I pójdę zmontować i wrócę do Fortnite'a. Tak, to będzie ostatnia runda. Więc musi się w niej dużo dziać, więc zrobię teraz Conquera. Obiecuję, widzowie.
Kasjo, pięć metrów strzelaj!
Co? Czemu jest to tam podwójne?
Pokaż, co umiesz! Ale pech, ale pech! Co za niefart! Jaki pech!
Ej, widzieliście to, widzowie?
Tak, przestaw się.
Zbugowaliśmy Fortnite'a. Nie no, według mnie to nam się jakiś Oscar należy. Należy nam się, żebyśmy dostali Oscara za to. Myśmy zbugowali Fortnite'a.
Co?
Tam, gdzie był, tam, gdzie był pech, pojawiło się nagle dwóch, dwa razy ty. To tak jakbym zamówił zamiast kebaba dwa razy nutrię.
<laughs> Dobra, widzowie. Widzimy się w następnych odcinkach. Nara.
Adios!